W świątyni trzy szczególne miejsca. Chrzcielnica, ołtarz ofiary i konfesjonał. Jak się domyślacie, siedząc w konfesjonale, chcę snuć refleksję na temat tego sakramentu miłosierdzia, który ustanowił Chrystus jako deskę ratunku po chrzcie, bo my, grzesznicy, znów potrzebujemy Bożego miłosierdzia i to miłosierdzie Boże się nie wyczerpuje, ciągle jest nam ofiarowane. Konfesjonał. Życie kapłana jest związane z konfesjonałem. Ja od 60 już blisko lat w konfesjonale służę ludziom, a czasami jestem z tamtej drugiej strony, sam się spowiadając, bo chyba wszyscy wiedzą, że taki obowiązek każdy kapłan ma i to częściej się spowiada niż wszyscy świeccy wierni. Kiedyś małe dziecko tak podeszło do księdza zainteresowane, że siedzi w takim dziwnym meblu i pytało się, a co ty tu robisz, dlaczego tu siedzisz? No i trzeba było mu wyjaśnić. Siedzę tu, bo jestem kapłanem. Siedzę tu, bo Pan Jezus powiedział, weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są zatrzymane. Na tej zasadzie kapłan wyświęcony prawowicie przez biskupa siada do konfesjonału i staje się pośrednikiem przez Chrystusa i w Chrystusie, ażeby mógł on nawiązać kontakt z przebaczającym Bogiem. To sakrament wielkiej szansy. Ja nawet nieraz żałuję, że jest tajemnica spowiedzi, bo tu takie wielkie sprawy się dokonują i takie piękne. I ja nie mogę mówić o nich, palec na ustach, tajemnica spowiedzi pod wielkimi sankcjami. A przecież chciałoby się mówić, krzyczeć o tym, jak tu się rodzą święci, jak tu się dzieją cuda jakieś wielkie. Pamiętam, byłem w Paryżu w kościele świętego Augustyna, to przy wielkim konfesjonale jest tablica. Tu się narodził wielki święty, który był przed tym wielkim grzesznikiem, Karol de Foucauld. Z taką jakąś niesamowitą wrażliwością podszedłem, aż łzy mi się w oczach pokazały, że to tu miało miejsce narodzenie tego świętego Kościoła katolickiego, wyniesionego do chwały ołtarzy.
Ale może trzeba by było na konfesjonałach napisać, tak mi przyszło do głowy, że tylko dla wierzących. Wyobrażacie sobie, że jest taki napis tylko dla wierzących. Ojej, jaki krzyk by był, jaka dyskryminacja niewierzących i tak dalej. A to jest przecież sakrament wiary, jest tylko dla wierzących. Ktoś, kto nie ma wiary, nie powinien się tu w ogóle zbliżać. Więcej, może trzeba by napisać przy konfesjonale, znów coś bulwersującego, tylko dla grzeszników. Tylko dla grzeszników. Bo tylko oni tu mogą podchodzić. Ktoś, kto nie ma świadomości grzechu, kto uważa, że jest święty, nie powinien do spowiedzi iść. W pewnym sensie, żeby tu usiąść, gdzie ja siedzę, też trzeba być grzesznikiem. Tak, taka jest nauka Kościoła, że każdy człowiek, a więc i kapłan, jest grzesznikiem. I taki pomysł Pana Boga, żeby przez grzeszników, którym się okazuje miłosierdzie, głosić to miłosierdzie innym grzesznikom, podawać im ręce i przyprowadzać ich do Chrystusa. Jak idziemy do konfesjonału, to zawsze powinniśmy mieć w myśli przypowieść Pana Jezusa o miłosiernym Ojcu i o grzesznym, zbuntowanym synu, który odszedł od Ojca i potem pomyślał sobie, co ja tu robię? Przecież mam Ojca. Wstanę i wrócę do mojego Ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i przeciw Tobie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. To powinniśmy mieć w tyle głowy, idąc do sakramentu miłosierdzia, przebaczenia, pokuty i pojednania. I tą inną przypowieść o pasterzu dobrym, który szuka zabłąkanej owcy. Pan Jezus mówi, że ten pasterz zostawia 99 owiec, które mu nie zginęły, a idzie szukać tej jednej. To jest coś niesamowitego, to nie do pomyślenia, żeby tak myśleć w świecie biznesu. Przecież straci 99 także, które nie będą pilnowane i wilk je może porwać. Ale tu nie jest świat biznesu, tylko świat miłosierdzia, świat miłości. I tu jest jasno powiedziane, jaką wartość dla Boga ma grzesznik.
Ten odkupiony krwią Chrystusa. Jak Jezus idzie na poszukiwanie i szuka Go. No i to wszystko, co się tu dokonuje w ciszy, w tajemnicy, w tym spotkaniu z samym Chrystusem, bo tu On jest. Siostrze Faustynie mówił Pan Jezus, że ukrywa się za kapłanem, w postaci kapłana. Tak, taka jest teologia, że my, księża, in persona Christi, w osobie Jezusa Chrystusa działamy tu, nie jako sami, słabi, grzeszni, ale jako ci, którzy mają moc, miłosierdzie przez Niego ofiarowane. Sakrament pokuty. Sakrament, który często przyjmujemy, od którego nie powinniśmy stronić, nie powinniśmy się bać tego sakramentu. Bo to nie jest jakaś kara, to jest wielka łaska, że możemy zacząć na nowo, że możemy tu u stóp Chrystusa zostawić nasze grzechy i usłyszeć to jedyne i niepowtarzalne słowo: ja Ciebie nie potępiam. Idź w pokoju, a już więcej nie grzesz. I tak się życie chrześcijańskie ciągle może odnawiać i zaczynać od nowa, ale to musi być uczciwe, żebyśmy my, otrzymawszy tą łaskę przebaczenia, nie zmarnowali jej potem. To musi być dalszy ciąg w naszym życiu tego, co tu się stało, w spotkaniu z przebaczającym Jezusem. Każda spowiedź nas do Jezusa powinna przybliżać i coraz bardziej ukazywać nam Jego niesamowitą miłość i to, jak my do tej miłości nie dorastamy.
Jezus, ustanawiając sakrament pokuty, wychodzi naprzeciw ludzkiej tęsknocie, by przezwyciężyć grzech, by odnowić swe życie, by wszystko zacząć na nowo. Źle nam w grzechu, jeśli prawidłowo funkcjonuje nasze sumienie. Uwiera nas jak ostry kamień w bucie. To przecież jest prawdziwe zło, które nas pomniejsza, zubaża i poniża. Ale Jezus pokonał nasz grzech. Nie musimy w nim żyć. Zbawiciel przynosi nam wyzwolenie. Drogo za nie zapłacił swoją męką i krwią. Ale może nam rzeczywiście pomóc. Wyciąga ku nam swą przebaczającą rękę.
Spowiedź jest nie tyle obowiązkiem, przykrą koniecznością, karą, ale szansą.
Ale jak wszystko, co wielkie i dobre, tak i spowiedź może być źle, niedbale przyjęta, bez potrzebnej wewnętrznej dyspozycji. Wtedy jest tylko formalnością, czymś zewnętrznym, a nie duchowym odrodzeniem. Wielu ludzi lęka się spowiedzi, a lęk to przecież najgorszy nasz doradca. Wielu jest do niej zrażonych, rozczarowanych. Myśleli, że to cudowna pigułka na bezgrzeszność.
A bez przeorania serca i współpracy z łaską zostają tylko dziecinne złudzenia, które życie szybko rozwiewa. Jeszcze inni twierdzą, że to łatwizna, że spowiedź nas demoralizuje. Aż taki zarzut i aż takie nieporozumienie. Czyżby Jezus się pomylił? A może czego innego On oczekuje od nas w spowiedzi, a czego innego my? O co nam tak naprawdę chodzi, gdy idziemy do spowiedzi? O strząśnięcie grzechów, by móc dalej radośnie grzeszyć? O skasowanie licznika, by znów go włączyć na nowo?
Trzeba więc wyraźnie powiedzieć, że to nie formalność, a sprawa miłości. Miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Tylko ta droga wiedzie ku życiu. Spowiedź bez nawrócenia jest tragicznym nieporozumieniem, namiastką pokuty, czymś bardzo niebezpiecznym. Więc to ogromna różnica. Spowiedź, a spowiedź. Zapraszam cię, byś o tym pomyślał. Dla własnego dobra, dla uzdrowienia. Ono czeka na ciebie w jego ranach.
Właśnie z konfesjonału chcę przeczytać na koniec takie wskazania. Pomyślałem kiedyś nad tym, żeby to tak powiedzieć wyraźnie ludziom przed spowiedzią, co mają zrobić, jak się nastawiać, w jakim duchu tutaj przychodzić. I to jest 7 takich punktów. Posłuchajcie. Pierwsze. Nałóż okulary wiary, by nie widzieć tylko księdza, ale Jezusa, który za ciebie umarł i może odpuścić ci grzechy. Drugie. Przygotuj się dobrze przez modlitwę, przypomnienie grzechów, pragnienie nawrócenia. To spotkanie z Chrystusem żyjącym w Kościele. Trzecie. Spowiedź jest dla poprawy i odnowy życia. Nie chodzi o to, by wyrecytować grzechy, a potem pójść i robić to samo. Czwarte. To nie tylko pojednanie z Bogiem, to także pojednanie z ludźmi i pojednanie ze wspólnotą Kościoła.
Piąte. Zaufaj miłosierdziu Boga. Ono cię nie odrzuci, jeśli szczerze wyznasz zło przez siebie popełnione i będziesz żałować. Szóste. Pamiętaj, ksiądz nie jest po to, by wyciągać z ciebie grzechy. Sam masz je wyznać i to szczegółowo. I siódme. Spowiedź bez nawrócenia i bez podjęcia pracy nad sobą jest kpieniem z dobroci Bożej. I na koniec wiersz człowieka, który też spowiadał, księdza Jana Twardowskiego, właśnie o spowiedzi. Bardzo lubię ten wiersz. Tylko mali grzesznicy spowiadają się długo, w niepokoju gorących warg. Potem niebo ich goni, spadających gwiazd smugą, jak pożary Joannę d'Arc. Ale wielcy grzesznicy na błysk mały przyklękną i wypłaczą się jednym tchem. Potem noc mają cichą, jak dobry łotr świętą. Byłem z nimi, klękałem, wiem.